Dzień dobry Państwu. W tym odcinku chciałbym Państwu opowiedzieć o poście przerywanym. Uważam, że warto poświęcić temu zagadnieniu przynajmniej kilka minut. Naukowcy i lekarze cały czas zastanawiają się nad tym, jak pomóc ludziom w utrzymaniu zdrowia i pomóc im w wydłużeniu życia. To dla nas jest niezwykle ważne i poświęcamy temu coraz więcej dyskusji i czasu. Post przerywany jest to sposób żywienia, w którym codziennie mamy kilkanaście godzin przerwy i nie jemy żadnych posiłków. Również można zorganizować go w inny sposób, że na przykład 5 dni spożywamy posiłki, 2 dni ograniczamy, pościmy, czyli ograniczamy spożywanie posiłku do jednego, który zawiera pół tysiąca kilokalorii. Albo jednego dnia żywimy się normalnie, a następnego dnia pościmy. Takie są na razie najczęstsze sposoby, poprzez które ludzie realizują tą ideę postu przerywanego. Ale o co chodzi w tej tak zwanej głodówce, że musimy zabezpieczyć te kilkanaście godzin albo na przykład 1 czy 2 dni, kiedy zdecydowanie nie jemy albo mocno ograniczamy nasze jedzenie. Otóż w tym czasie dzieje się bardzo dużo pozytywnych zmian fizjologicznych w naszym organizmie. Otóż stabilizuje się poziom glukozy, natomiast organizm zaczyna wytwarzać więcej ciał ketonowych w wątrobie. Te ciała ketonowe są właśnie wtedy tym materiałem energetycznym, ale ten sposób zmiany metabolizmu pozwala spalać tkankę tłuszczową, jak i również wykorzystywać zapasy glukozy. Co się dzieje na poziomie komórkowym? Otóż w trakcie tego okresu, kiedy nie spożywamy żadnego posiłku, wówczas regenerują się nasze komórki. Regenerują się komórki naszego całego ciała. Otóż poprawia się funkcja mitochondriów, więcej komórek tych uszkodzonych i starszych zostaje usuniętych z naszego organizmu, a poza tym uruchamiane są, uczynniane geny, które produkują białka chroniące nasze komórki przed starzeniem się, jak i również powoduje to, że te komórki mają prawidłowe podziały.
Czyli nie dochodzi do tych błędów w podziale tych komórek, które mogą stanowić ryzyko rozpoczęcia jakichś procesów degeneracyjnych, na przykład karcinogenezy. Jeżeli chodzi o taką praktykę kliniczną, czy obserwacje dotyczące stosowania postu przerywanego u ludzi, to wiemy, że on pomaga w utrzymaniu prawidłowej masy ciała, również u osób, które mają nadwagę i otyłość, pomaga im w schudnięciu. Natomiast obecnie diabetolodzy i dietetycy zajmujący się diabetologią, współpracujący z tymi lekarzami, stosują post przerywany w leczeniu cukrzycy typu drugiego, insulinooporności, stanu przedcukrzycowego z bardzo dobrymi efektami. Pozostaje jednak pewne zagadnienie takie praktyczne. No jak to upowszechniać, jak to wdrażać do codziennego życia? Jeżeli się przyjrzymy zaleceniom, dotychczasowym zaleceniom żywienia, zdrowego żywienia i stylu życia, to proszę zwrócić uwagę, że w tych zaleceniach jest miejsce i czas na dobry sen, odpowiednio długi, czyli od 7 do 9 godzin. Również w tych zaleceniach jest sformułowane jasne wskazanie, żeby nie spożywać ostatniego posiłku później niż 3-4 godziny przed snem. I oczywiście również po wstaniu, po obudzeniu się zjadamy śniadanie 1 czy 2 godziny od właśnie tego przebudzenia się. Czyli jeżeli to wszystko policzymy, to okazuje się, że jest to od 12 do 15 nawet godzin, w którym nie spożywamy posiłku. Czyli generalnie możemy powiedzieć, że ten najprostszy, najbardziej przyjazny post przerywany jest zgodny z zaleceniami zdrowego żywienia i stylu życia. Bo wiemy, że żebyśmy osiągnęli pewne efekty zdrowotne, o których Państwu mówiłem, to ta przerwa w jedzeniu musi wynosić co najmniej 12 godzin. A realizując to, co przed chwilą Państwu powiedziałem, to możemy w zasadzie uzyskać ten bardzo optymalny okres niespożywania posiłku, czyli około 14 godzin. Czyli mamy kolejną taką bardzo ważną kwestię związaną z naszym sposobem żywienia, która może nam pomóc w utrzymaniu naszego zdrowia i wydłużyć nasze zdrowie. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.